Grupa Wyszehradzka niedawno obchodziła swoje 30. urodziny. Ostatnie 3 dekady dla Polski, Czech, Słowacji i Węgier to czas nieustannego rozwoju i niewątpliwego wzrostu zamożności. Jednak jaka jest w tym zasługa formatu wyszehradzkiego? Czy V4 może odgrywać znaczącą rolę w Europie? Przekonajmy się. Zapraszam na raport lat dwudziestych. Partnerem odcinka jest NordVPN. Korzystając z linku nordvpn.com/gtbt uzyskasz 73% rabat i 4 miesiące w gratisie przy wykupieniu planu dwuletniego. Droga do dobrobytu. Nazwa Wyszehrad pochodzi od małego miasteczka na Węgrzech, gdzie w 1335 roku przywódcy Bohemii, historycznego regionu Czech, Polski i Węgier zgodzili się utworzyć nowy szlak handlowy omijający Wiedeń i gwarantujący łatwiejszy dostęp w głąb Europy. Ponad 650 lat później, chcący odnaleźć się w postkomunistycznej rzeczywistości, liderzy państw Europy Centralnej ponownie chcieli stworzyć podwaliny pod lepszą integrację z resztą Europy. Wyjście spod jarzma komunizmu zacofanych w latach 90. Polski, Czechosłowacji i Węgier nie oznaczało automatycznie chęci podjęcia z nimi współpracy ze strony państw rozwiniętych. Zatem wyzwaniem samym w sobie była odpowiednia integracja z gospodarkami zachodniej Europy. By do tego doszło, należało najpierw połączyć siły i zbudować dialog wewnętrzny, ponieważ w czasach komunistycznych rozmowy toczyły się jedynie przy udziale Moskwy. Tak powstała Grupa Wyszehradzka, pierwszy postkomunistyczny format wielostronny w Europie Centralnej. Grupa została powołana do życia 15 lutego 1991 roku pomiędzy Polską, Węgrami a Czechosłowacją. W 1993 roku, po rozpadzie Czechosłowacji, Czechy i Słowacja dołączyły do formatu jako oddzielne podmioty. Powołaniu tej nieformalnej grupy przyświecał cel napędzania wzajemnej współpracy, poprawienia regionalnego bezpieczeństwa oraz nadrabianie dystansu dzielącego te kraje do znacznie bardziej zamożnej Europy Zachodniej. Był to nadrzędny cel dla wszystkich członków V4. Cele te w dużym stopniu udało się zrealizować. W 1999 roku Polska, Czechy i Węgry dołączyły do NATO, natomiast 5 lat później do Sojuszu Północnoatlantyckiego dołączyła także Słowacja. W 2004 roku wszystkie kraje Wyszehradu dołączyły do Unii Europejskiej. Był to niewątpliwie udany czas dla wszystkich czterech gospodarek. Średni wzrost Polski przez ostatnie 30 lat ustępował na świecie tylko wzrostowi chińskiemu. PKB per capita każdego kraju grupy urosło co najmniej sześciokrotnie, zaś to mierzone parytetem siły nabywczej zbliża się do państw południa kontynentu. Czesi wyprzedzili już w tym względzie Hiszpanów, a za chwilę wyprzedzą Włochów. Jednak czy to pasmo sukcesów jest rezultatem współpracy w ramach Grupy Wyszehradzkiej? Niedawno minęło 30 lat od założenia formatu i wydaje się, że obecnie członków Wyszehradu więcej dzieli niż łączy. Dlaczego tak się dzieje? Krótka odpowiedź brzmi, ponieważ każde z tych państw ma inne interesy. Niemniej sprawa jest bardziej zniuansowana.
Różna optyka. Kraje V4 sąsiadują ze sobą geograficznie i wywodzą się z podobnej grupy kulturowej. To sprawia, że część analityków patrzy na te państwa zbiorczo, przypisując im te same cele i wyzwania. Jednak państwa Grupy Wyszehradzkiej różnią się od siebie diametralnie, pod wieloma względami. Zaczynając od potencjału, przez kwestie gospodarcze, po wyzwania strategiczne, wynikające z geografii. Położona na nizinie środkowoeuropejskiej Polska jest większa od pozostałych trzech państw razem wziętych, zarówno pod względem liczby ludności, jak i PKB. Co więcej, jako jedyna graniczy z Rosją. Rewizjonistyczna polityka Federacji Rosyjskiej powoduje w Warszawie niepokój, na co nakłada się wielowiekowa historia wojen i konfliktów. To wszystko sprawia, że dla Warszawy polityka względem Federacji Rosyjskiej jest często kwestią nadrzędną i warunkuje pozostałe wybory. Czechy, Słowacja i Węgry, mimo że również były po wschodniej stronie żelaznej kurtyny, posiadają całkiem inną optykę. Co prawda Węgrzy, Czesi i Słowacy, podobnie jak Polacy, krytycznie oceniają czasy komunizmu przyniesionego ze wschodu. Jednak obecnie nie obawiają się Moskwy i nie jest to główny pryzmat, przez jaki patrzą na politykę zagraniczną. Geograficznie od Rosji dzielą je setki kilometrów strefy buforowej oraz wysokie góry, Karpaty i Sudety, co redukuje poczucie zagrożenia. Nie podchodzą antagonistycznie do Rosji, a wręcz używają karty rosyjskiej do balansowania wpływu innych graczy, co praktykuje przede wszystkim premier Węgier, Viktor Orban. Dość powiedzieć, że węgierski premier oraz jego słowacki odpowiednik Robert Fico aktywnie oponowali względem sankcji Unii Europejskiej wobec Rosji po aneksji Krymu w 2014 roku. Idąc dalej, w przypadku Węgrów prorosyjska karta użyta została także podczas rozbudowy elektrowni nuklearnej w Paks. Węgrzy przyznali projekt rosyjskiemu gigantowi atomowemu Rosatom bez przetargu, finansując projekt głównie przy pomocy rosyjskiej pożyczki w wysokości 10 miliardów dolarów. Mimo wszystko obecnych przyczyn dobrych stosunków węgiersko-rosyjskich należy szukać głębiej. Polityka rządu Orbana swoje źródło znajduje w traktacie z Trianon z 1920 roku, dniu żałoby całego narodu węgierskiego. To właśnie wtedy Węgrzy, niegdyś współtworzący potężne królestwo Austro-Węgier, zmuszeni zostali oddać 2/3 swojego terytorium. Tę historię w Budapeszcie pamięta się do dzisiaj, a balansowanie Orbana pomiędzy Unią, Rosją, a nawet Chinami służy nadziei, że kiedyś skutki Trianon uda się odwrócić. Mówienie o tym na łamach Unii Europejskiej byłoby mocno niepoprawne, ale wspieranie rewizjonistycznej polityki Federacji Rosyjskiej jest pośrednim działaniem w tę stronę. Powoduje to brak zaufania do Węgier, m.in. ze strony Rumunii, Ukrainy czy partnera w Grupie Wyszehradzkiej Słowacji, gdzie również znajduje się duża mniejszość węgierska. To wszystko sprawia, że w tym aspekcie interesy Warszawy i Budapesztu są diametralnie rozbieżne, pomimo naturalnej przyjaźni między oboma narodami. Stosunek Czechów i Słowaków względem Rosji znajduje się gdzieś pomiędzy nastawieniem Polaków i Węgrów.
Z reguły Praga i Bratysława krytykują politykę Moskwy, łamanie praw człowieka i agresywną postawę Rosjan na wschodzie. Jednak krytyka kończy się zazwyczaj na dyplomacji i nie rzutuje na sferę biznesową, gdzie obu stronom zależy na pogłębianiu wymiany handlowej. Nie inaczej było podczas ostatniego kryzysu dyplomatycznego między Czechami a Rosją. Czechy od jakiegoś czasu stały się popularnym kierunkiem dla Rosjan, co pozytywnie oddziaływało na wpływy do czeskiego budżetu. Jednak według Jiříego Peche, byłego doradcy Václava Havla i czeskiego analityka, taka luźna polityka doprowadziła do uczynienia z Czech hubu dla rosyjskiej agentury w Europie. Niedawne śledztwo wykazało, że rosyjski wywiad GRU odpowiadał za eksplozję w składzie broni w Vrbieticach. Zarzuty czeskiego kontrwywiadu zmiękczał prorosyjski prezydent Miloš Zeman, sugerując, że dalej niewykluczona jest wersja niezamierzonego wypadku. Z drugiej strony niektórzy czescy eksperci wskazują, że do wyboru Zemana na stanowisko prezydenta przyczyniła się rosyjska ofensywa dezinformacyjna. Kilka lat wcześniej Zemanowi groził impeachment pod zarzutem pracy dla innego mocarstwa, ale finalnie zarzuty oddalono. W efekcie afery Praga wydaliła 70 rosyjskich dyplomatów i pracowników ambasady, których przed aferą było aż 160. Dla porównania czeska ambasada w Moskwie liczyła 27 osób. Ponadto Praga wykluczyła rosyjską firmę Rosatom z rozbudowy elektrowni jądrowej w Dukanowach i oczekuje od Moskwy rekompensaty w wysokości blisko 180 milionów złotych. Jednak zapłata byłaby równoznaczna z przyznaniem się do winy, czego Rosjanie nie mają ochoty robić. Sprawa więc zapewne umrze śmiercią naturalną. Wprawdzie premierzy Grupy Wyszehradzkiej wydali lakoniczne oświadczenie w sprawie solidarności z Czechami, to jednak bardziej stanowcze kroki, szczególnie ze strony Węgrów, są mało prawdopodobne. Tym bardziej, że sami Czesi nie oponują sztandarowemu projektowi, który dzieli jedność unijną i Grupy Wyszehradzkiej, czyli Nord Stream 2. Praga bowiem korzysta z architektury przesyłowej powstałej w wyniku pierwszej nitki Nord Stream. Słowacy po początkowej krytyce również zmiękczyli swoją pozycję, jako że część redystrybucji odbędzie się przez słowackie terytorium. Natomiast Węgry skorzystają na innym rosyjskim gazociągu, który wchodzi w głąb Europy, czyli Turkstream. Zatem Polska pozostaje jedynym krajem Grupy Wyszehradzkiej, który bezpośrednio sprzeciwia się Nord Stream 2. Cień na Grupę Wyszehradzką pada jednak nie tylko ze wschodu, ale i z zachodu. Przez ostatnie 3 dekady kraje członkowskie Wyszehradzkiej Czwórki cieszyły się silnym wzrostem ekonomicznym. Jednak w bardzo niewielkim stopniu zależał on od wymiany handlowej pomiędzy poszczególnymi członkami formatu. Mimo że wszystkie cztery kraje zwykle wzajemnie mieszczą się w czołowej dziesiątce swoich partnerów handlowych, jednak dla każdej gospodarki zdecydowanie najważniejszym partnerem handlowym jest Republika Federalna Niemiec. Wysokość przewagi wymiany handlowej każdego kraju Wyszehradu z Niemcami w każdym przypadku jest kilkukrotna, a kraje V4 są zwykle podwykonawcami niemieckiego sektora motoryzacyjnego. Co więcej, ta wymiana najprawdopodobniej będzie stale rosnąć, jako że niemieccy giganci rozważają skrócenie łańcuchów dostaw i przeniesienie produkcji z Chin do Europy, a państwa Europy Centralnej to naturalne opcje zastępcze dla Berlina.
To sprawia, że lewar ekonomiczny Berlina na każdą ze stolic V4 jest olbrzymi. Nawet gdyby państwa Grupy Wyszehradzkiej, ponad podziałami, uknułyby plan utworzenia spójnego bloku państw, który potencjałem zbliżony byłby do Francji pod względem gospodarczym i ludnościowym, to i tak Niemcy posiadają wszystkie twarde argumenty do rozbicia spójności potencjalnego tworu. Powiązania gospodarcze sprawiają, że relacje z Niemcami dla każdego kraju Grupy Wyszehradzkiej są zdecydowanie ważniejsze niż stosunki wewnątrz V4. A i te są często napięte, jak ostatnio na linii Praga-Warszawa. Czesi zaskarżyli do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydobycie węgla brunatnego w polskiej kopalni Turów, znajdującej się przy granicy z Czechami. Główną przyczyną podnoszoną w pozwie jest negatywny wpływ kopalni na regiony przygraniczne, gdzie zmniejszył się poziom wód gruntowych. W efekcie Trybunał przychylił się do wniosku Czechów i nakazał natychmiastowe wstrzymanie wydobycia. To zszokowało stronę polską, ponieważ Turów zasila pobliską elektrownię, która odpowiada nawet za 8% całego polskiego miksu energetycznego. Polacy podjęli z Czechami rozmowy o wycofaniu wniosku, jednak ta sprawa pokazuje, że relacje wewnątrz Grupy Wyszehradzkiej są często dalekie od dobrych. Problematyczni. Niemniej są tematy, na które kraje Grupy Wyszehradzkiej mają zbieżne spojrzenie. Od 2004 roku działania państw Wyszehradu odbywają się wewnątrz formatu Unii Europejskiej. Przez większość czasu kraje Europy Centralnej nie były w stanie wspólnie wypracować i przeprowadzić konkretnej inicjatywy lub projektu, który wpłynąłby na kierunek działania Unii. To częściowo uległo zmianie w 2015 roku, kiedy państwa V4 odrzuciły unijny system relokacji uchodźców. Od tego czasu w percepcji państw Zachodu kraje te uważane są za problematyczne. Węgrów bardziej niż inne kraje Wyszehradu dotknęła fala migracji z południa, dlatego temat ten wpływa na kierunek agendy Budapesztu zdecydowanie bardziej niż innych krajów V4. Kwestię problematyczności Grupy Wyszehradzkiej wzmocniła także bliska współpraca obecnych rządów Polski i Węgier wewnątrz Unii Europejskiej, gdzie różnica w spojrzeniu na Rosję nie przeszkodziła w zawiązaniu nieoficjalnego sojuszu. Warszawa i Budapeszt wzajemnie wspierają się w głosowaniach unijnych, blokując ustawy, które mogłyby im wzajemnie zaszkodzić. Zachód zarzuca PiSowi i Fideszowi, czyli partiom rządzącym obecnie Polską i Węgrami, działania niedemokratyczne. Niektórzy później przypisują tę cechę całemu formatowi wyszehradzkiemu, co z kolei nie podoba się Czechom i Słowakom. Perspektywa na obecność amerykańską w Europie także ulega zmianie wewnątrz Grupy Wyszehradzkiej. Jedynie Polska w dalszym ciągu mocno opiera swoje bezpieczeństwo na Amerykanach. Reszta Grupy Wyszehradzkiej stopniowo traci zainteresowanie Waszyngtonem, co jest skutkiem braku konkretnej polityki USA dla regionu.
Mimo że członkowie grupy w dalszym ciągu deklarują się jako niezachwiani członkowie NATO, to percepcja celów i zagrożeń wewnątrz sojuszu jest różna. Perspektywa Węgrów ukierunkowana jest głównie na politykę migracyjną oraz balansowanie wewnątrz Europy przy wykorzystywaniu karty rosyjskiej. Polska z drugiej strony postrzega Rosję za główne zagrożenie.
Good morning, everybody. And we want to turn to our breaking news out of Geneva, today's historic summit between President Biden and Russia's Vladimir Putin.
Jednak ostatnie uchylenie przez Waszyngton sankcji w sprawie Nord Stream 2 było ciosem w niezachwiane zaufanie polskich polityków w amerykańskie gwarancje. Dlatego z perspektywy geostrategicznej polscy decydenci zdają się, a przynajmniej powinni, coraz bardziej rozumieć konieczność wzmacniania własnej niezależności strategicznej, co od dawna sugerowały oddolne ośrodki analityczne nad Warszawą. W związku z łamiącym się ładem międzynarodowym przyszłe formaty wielostronne lub sojusze przetrwają tylko w jednym przypadku – posiadania wspólnego interesu. W związku z szeregiem akcji destabilizacyjnych Federacji Rosyjskiej na wschodzie, naturalnymi sojusznikami Polski w regionie wydają się być Ukraina, Rumunia, Szwecja i Turcja. Czesi i Słowacy, których łączy bliska więź historyczno-kulturowa, naturalnie skupiają się na pogłębianiu kooperacji między sobą, a także z rządami Bawarii i Saksonii oraz Austrii. Węgry Viktora Orbana natomiast asertywnie będą starały się balansować w poszukiwaniu oportunistycznych szans do wzmacniania swojej rangi na arenie międzynarodowej. Brak jedności sprawia, że Grupa Wyszehradzka coraz bardziej traci na znaczeniu. Podstawowy cel wszystkich członków w postaci dołączenia do formatów wielostronnych NATO i Unii Europejskiej spełniony został blisko 20 lat temu. Od tego czasu Grupa Wyszehradzka stanowi forum dyskusyjne bez realnej siły oddziaływania i sprawczości, za co odpowiada różnica interesów wszystkich czterech stolic.